Hepa, hepa, disco stepa!
Rodzice znowu każą spać,
O nie!
lecz mi się nie chce, wolę grać. I co poradzić na to mam,
No co?
że ja i oni to już różny świat.
Właśnie tak!
Nareszcie piątek zbliża się, zakazy nie dotyczą mnie.
O nie, nie!
Ostatni dzwonek, zmywam się. Dziś będę robił to, co tylko chcę.
Łapy w górę!
Najbardziej lubie weekend, bo wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubie weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. Najbardziej lubie weekend, bo wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubie weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. Od poniedziałku liczę dni, ten czas tak długo mija mi. Chcę już od szkoły wolne mieć.
Właśnie tak!